Hejka kochani, z tej strony Julka w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem sama i dzisiaj przetestujemy sobie mrożone owoce w czekoladzie. Mamy maliny i truskawki, takie znalazłam w Biedronce, tak jak w poprzednim filmie mówiłam. I zaczniemy chyba od
Oglądaj 20. G.I. Joe Ciastkowy.
truskawek. Na wstępie zostaw łapkę w górę, subskrypcję na mój kanał oraz dzwoneczek i komentarz czy serduszkowanie. Pusia!
Duofem to najchętniej kupowany produkt na menopauzę.
Możecie napisać w komentarzu pusia.
Pytanie dlaczego? Duofem działa, łagodzi uderzenia gorąca i zmiany nastroju. Poleciła mi go znajoma, lepiej śpię, mam więcej energii.
Ale pachnie.
Duofem.
No kurde.
Pomagam kontrolować wagę. Duofem na uciążliwe objawy menopauzy.
Tak wygląda. No trochę tak nie zachęca za bardzo.
Jego skuteczność potwierdza badanie konsumenckie. 93% kobiet jest zadowolonych z działania Duofem. Przekonaj się i ty. Duofem to nie menopauzie.
Trochę brudzi.
Ty wchodzisz do trójbój.
Także tutaj mamy truskaweczkę.
Dla ciebie toczy się piłka i ryczą silniki. Dla ciebie leje się pot i łzy, a we krwi płynie adrenalina. Dla ciebie wybuchają emocje, euforia zwycięzców i płacz przegranych. Na tej arenie rządzą twoje przeżycia i odmieniają świat w każdej sekundzie.
No.
Bo tutaj sport jest Bogiem. Fortuna. Super sobota w Kauflandzie! Super ceny zawsze są! W tę sobotę z Kaufland Card masło ekstra z Łukowa 5,32 za sztukę przy zakupie 3, a boczek pieprzowy w opakowaniu 10,99 za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Tutaj ogólnie piszę, że najlepiej smakuje po 15 minutach po rozmrożeniu, ale jak zanim po prostu przyszłam do domu z Biedronki, to myślę, że już minęło tyle czasu.
Nowy Fiat 600 Hybrid. Od 600 zł netto miesięcznie z rocznym pakietem ubezpieczeń za złotówkę.
Chociaż muszę zobaczyć paragon, bo od razu wtedy wychodziłam z Biedry.
Otwarte, te przeterminowane, te puste. I co teraz?
Ktoś tu jest nieźle rozdrażniony.
Nie rozdrażniony, a podrażniony ja.
Puść krople Visine.
11:47.
Zaraz będzie ci lepiej.
Mamy 12:09.
Zaraz, to niestety mdłość.
No co ty? Krople Visine mają dla was 12 po otwarciu.
I to jest dzień 1 lutego, nagrywam dwa odcinki na raz.
Visine to codzienne krople na zmęczone i suche oczy. Nawilżają powierzchnię oka i chronią przed długotrwałym dyskomfortem.
Także już minęło.
Wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania oraz etykietą.
No, truskawki
Moje jelita są w rozsypce. Ciągłe bóle brzucha, wzdęcia, nawracające biegunki lub zaparcia, a próbowałam już wszystkiego.
takie
Przy chorobach jelit lekarze wspomagająco zalecają kwas masłowy. Jelita potrzebują odżywienia.
6. Czuć samą praktycznie czekoladę, nie czuć w ogóle nic maliny, bo truskawki, przepraszam.
Dlatego polecam Ibesan Maślan Forte z podwójną dawką maślanu sodu. Ibesan Maślan Forte wspomaga regenerację uszkodzonych jelit, odżywia i odbudowuje ich mikroflorę.
Jakie chyba? Ja mówię, no to na pewno mówię, że nie chyba.
Obserwuję znaczącą poprawę u moich pacjentów. Ibesan Maślan Forte. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
To teraz malinka.
Kiedy życie Podsuwa ci kostkę czekolady Wawel i odkrywasz wyższy poziom czekoladowego doznania.
Tak wyglądają malinki. Uuu, ale to już zachęcająco wygląda bardziej.
Ty rozpływasz się w tym królewskim doznaniu.
Tak wyglądają.
Czekolada level Wawel.
Męczy Was mokry kaszel?
I to jest z tego co widzę, to chyba więcej nawet
Oto Erdomed Muko, na którym stoją fakty medyczne.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania.
niż tych truskawek. Chociaż
Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku.
truskawki są większe od tego na pewno, także od tego.
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Na męczący mokry kaszel.
Także no.
Erdomed Muko. Winiary pomysł na mac and cheese z ciągnącym serem. To co pyszne, zrób szybko i ciesz się tym dłużej. Winiary pomysł na mac and cheese z ciągnącym serem.
Nie?
Smak, który wciąga.
Jak zima to postanowienia noworoczne, jak postanowienia to satysfakcja, a jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season.
Tutaj bardziej czuć malinę niż ten.
Wybieraj spośród tysięcy produktów na zimę w super niskich cenach.
Wziąłem taki mały gryz, nie? <clears throat>
Jak tak, to Allegro.
I znów to dziwne uczucie w dłoniach, jakby mrówki chodziły. A rano stopy mnie pieką i czuję milion igiełek.
Te objawy mogą świadczyć o problemach z przewodnictwem nerwowym, na co wpływ może mieć stres. Dlatego sięgnij po Nervaxil Stres, który wspiera funkcjonowanie nerwów i łagodzi stres. Nervaxil to formuła bogata w nukleotydy, 5 witamin z grupy B i ekstrakt z różeńca.
Mówię.
Zawiera też melisę dla zmniejszenia napięcia nerwowego.
Zamówiłam sobie ogólnie takie batony z liofilizowanych tych
Nervaxil. Bez stresu o nerwy.
Miewasz napady głodu?
owoców,
Senność po posiłku?
bo też na TikToku raz widziałam, raz, nie raz, że jakaś dziewczyna swojemu chłopakowi właśnie wkłada tam do półki właśnie takie liofilizowane batony, jakie ja jadłam za dzieciaka.
Wahania w dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż 3 ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Więc mówię, nie, gdzie to można dostać? Weszłam na internet, patrzę, Allegro, weszłam na Allegro, szybko to wszystko
Z zewnątrz klasyczny jak Paweł Deląg, w środku zwariowany jak Paweł Czalomendudek.
popstrykałam se, żeby to zamówić. I wczoraj sobie to zamówiłam. Ma być 4 lutego, chciałam powiedzieć grudnia.
I cały Pawełek. Rozgryź jego podwójną naturę i graj o kasę na przyjemności.
I mówię, przypomniało mi się, że widziałam,
Misja więcej cukru cukier. Cukier polski lub królewski tylko złoty 99 za opakowanie przy zakupie 10.
nie widziałam, tylko po prostu było w internecie właśnie, huczyło o tym, a ja zapomniałam to sobie kupić kiedyś i mówię, nie, teraz kupię.
Carrefour. Tańsze wyjście.
Tym razem ze względu na to, że no żeby po prostu ten,
Pyszne sery Hochland wywołują uśmiech u każdego. Hochland.
żeby sprawdzić co ja.
Ptasie mleczko to oryginalne pianki w pysznej wedlowskiej czekoladzie. Podaruj na każdą okazję i podziel się wspólną chwilą z bliskimi.
Także dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na mój kanał oraz dzwoneczek.
Smakosze ci ludzie potrzebują do szczęścia tylu zajęć. Na szczęście my koty potrzebujemy tylko bogatej gamy gourmet, wyśmienity mus, mini fileciki w sosie i
I bye!